Te pyłki to jest po prostu moje odkrycie sezonu i jak mi się skończą, to ja dokupię kolejne, ale ta folia w sobie ma efekt benzyny i to jest coś, na co bardzo, bardzo długo czekałam. Akryl to jest najlepsze, co może być. Uważam, że akryl to życie i ja tego nigdy nie zmienię. Cześć, tu Magdalena Mikurda, witam Cię na moim kanale Akademia Sztuki Piękna. Dziś pokażę Ci kilka perełek z TEMU, których potrzebujesz do swojego salonu. Jeśli potrzebujesz więcej takich perełek, link znajdziesz w karcie powyżej. Bez zbędnego przedłużania, zaczynamy! A jak jedziemy dalej, to oczywiście pora skupić się troszeczkę na naszych pyłkach. Te pyłki to jest po prostu moje odkrycie sezonu i jak mi się skończą, to ja dokupię kolejne, ale naprawdę to są jedyne pyłki, które u mnie w salonie są ultra wydajne. A dlaczego one są takie wydajne? Przez ich oczywiście napigmentowanie. Tutaj w jednym słoiczku tego produktu faktycznie nie znajduje się zbyt dużo, ale na paznokciach naprawdę niewielką ilość jesteśmy w stanie nałożyć i pięknie te pyłki wyblendować. Dodatkowym atutem jest to, że fantastycznie te kolory ze sobą się łączą, więc jesteśmy w stanie za pomocą takiego pyłku uzyskać szybsze ombre. W takiej wieżyczce, w takiej piramidzie mamy zestaw 6 kolorów. Fantastyczne w nich jest to, że wreszcie skończył się brud w moich szufladach. Dzięki takiemu zamykaniu jestem w stanie naprawdę w czystości utrzymać nie tylko swoje stanowisko pracy, ale też miejsce, w którym te pyłki są przechowywane. W momencie, gdy wybierzemy jeden kolor z tych pyłków i będziemy go odkręcać, to tak naprawdę odkręcamy go w danym punkcie, a reszta wieżyczki zostaje tutaj na miejscu. Oczywiście każdy z tych pyłków jesteśmy w stanie rozbić na pojedyncze słoiczki, ale muszę przyznać, że nigdy bym się aż tak nie zhańbiła, żeby tą piękną piramidę rozbić, dlatego że nie muszę szukać innego koloru, bo wszystko mam w jednym wielkim zestawie. To, do czego uwielbiam wykorzystywać te pyłki, to oczywiście kształt paznokci butterfly, ale też frencze konstrukcyjne i w tej konstrukcji, gdy zakryjemy ten pyłek żelem, naprawdę wygląda to fantastycznie trójwymiarowo. Jedyne, o czym musisz pamiętać pracując z takimi pyłkami, to to, by kupić do niego specjalny puchaty pędzelek. Dzięki temu, że użyjesz takiego pędzelka, będzie Ci łatwiej wyblendować te kolory i połączyć je ze sobą. Z pomocą do żelu przychodzi mój ulubieniec, czyli czarny pędzel, którego włosie jest zakończone na kształt języka. W swoim salonie zazwyczaj pracuję prostym pędzlem, ale jeśli chodzi o pędzel, którego końcówka ma kształt języka, To jest zdecydowanie bardziej precyzyjny i lepiej możemy dojechać do skórek. Dodatkowo końcówka. Końcówka tutaj odgrywa naprawdę bardzo ważną rolę. A dlaczego? A dlaczego? Dlaczego?
Kurwa! Dlaczego?
Z pędzlami, których używamy do żeli, zawsze jest taka sytuacja, że gdy zostawimy go przy oknie, czyli tam, gdzie promienie UV są w stanie dotrzeć do naszego włosia, to ta końcówka zazwyczaj naturalnie się utwardza, a wtedy bardzo ciężko odratować nam jest taki pędzel i często ląduje w koszu. Więc dlaczego zatyczki do pędzelków, do żeli tak fantastycznie się sprawdzają? W momencie, kiedy my oczyszczamy taki właśnie pędzelek, od razu wsuwamy w końcóweczkę i znów, tak jak w poprzedniej sytuacji, przekręcamy kilka razy tą końcówkę, żeby nasze włosie znów pięknie się ułożyło i pędzel nie był jak szczota. Akryl. Akryl to jest najlepsze, co może być. Uważam, że akryl to życie i ja tego nigdy nie zmienię. Oczywiście znowu sytuacja, gdzie ja akryle kupuję na Temu tylko i wyłącznie do rzeczy konstrukcyjnych, do rzeczy extreme shape'owych, czyli takich, gdzie nie używam tego produktu na mojej klientce, nie używam tego produktu na sobie, tylko tutaj wykonuję to dosłownie na sztucznym tipsie. I dlaczego ten akryl dla mnie jest najlepszy z najlepszych, chociaż jego pojemność naprawdę jest ultra malutka? Mimo że w takim słoiczku mamy tylko jedyne 10 gram, to muszę przyznać, że ich kolory są naprawdę przepiękne. I gdy ja uczyłam się Frencha konstrukcyjnego właśnie na tipsach, to z pomocą przyszedł mi ten akryl, który w sobie ma maleńkie drobinki srebra lub złota. Jest w perfekcyjnym kolorze Milky Pink, fantastycznie sprawdza się do budowania jajeczka i pięknie jesteśmy w stanie uzyskać nim wysoką ścianę. A co następne? W takim słoiczku mamy tylko i wyłącznie jeden kolor folii, więc na Temu znajdziesz ich kilka różnych odcieni. Ta folia w sobie ma efekt benzyny i to jest coś, na co bardzo, bardzo długo czekałam. Do czego na początku posłużyła mi ta folia i tu jest najlepsze, robiłam konstrukcyjny marmur i właśnie w tym marmurku zamknęłam sobie kilka takich maleńkich płatków tej folii, a całość wykonanej stylizacji naprawdę wyglądała bardzo trójwymiarowo. Hit hitów! Hit hitów, czyli małe kolorowe kuleczki, 6 kolorów w jednej kasetce, a do tego w każdej z tych kasetek mieści się jeszcze kilka malutkich kuleczek kawioru. Jest to zdobienie konstrukcyjne, dlatego że te kulki naprawdę są duże i ciężko byłoby nam przyczepić je u góry naszej stylizacji, więc raczej takie kulki wykonujemy właśnie do zdobień konstrukcyjnych. Przede wszystkim ja uwielbiam rzeczy konstrukcyjne i myślę, że o tym wie nie jedna osoba. Ja lubuję się w Frenchu konstrukcyjnym i właśnie do tego były mi potrzebne te kuleczki. Na samym początku budowałam jajeczko w kolorze różowym, końcówkę zostawiałam półtransparentną. Za pomocą żelu clearu mocowałam sobie w środku te małe kuleczki i znów całość pokrywałam przeźroczystym żelem. To, na co wpadłam, to była najlepsza rzecz, którą mogłam zrobić na mojej klientce. Za pomocą lakieru witrażowego pokryłam szkielet, który był zbudowany przeźroczystym żelem. Zatopiłam kuleczki i wszystko zbudowałam przeźroczystym żelem od góry. Stylizacja naprawdę wyglądała fantastycznie i myślę, że teraz powinna się dla większości klientek sprawdzić, ponieważ już niebawem rozpoczynamy sezon wakacyjny. A gdy już mówimy o rzeczach konstrukcyjnych, to z pomocą przyjdzie nam zaciskarka do tunelu. Nie zawsze uda nam się uzyskać taki tunel paznokci, jakbyśmy chciały i czasami naprawdę możemy kombinować z zaciśnięciem szablonu na paznokciach, a i tak coś pójdzie nie tak, jak chcemy. Więc w tej sytuacji wystarczy kupić sobie zaciskarkę, wyciągnąć pazurki wcześniej z lampy, pięknie zacisnąć sobie tunel, chwileczkę przytrzymać, poczekać, aż ten żel nam wystygnie i wkładamy ponownie do lampy i utwardzamy na nowo cały produkt. Zaciskarka jest bardzo, bardzo mocna, więc musimy tutaj użyć sporo swojej siły, żeby ją rozciągnąć, ale naprawdę tunel robi się sam i to w kilka sekund. Tych zaciskarek mamy kilka różnych wersji kolorystycznych. Ja wybrałam sobie różowe złoto, ale naprawdę co chcesz, to tam znajdziesz. Gdy już jesteśmy przy cyrkoniach, gdy już jesteśmy przy rzeczach konstrukcyjnych, to to, co służy mi na co dzień do mojej pracy, to takie plastikowe trójkąciki. I w ogóle do czego one służą? Służą nam przede wszystkim do tego, że gdy już wymyślimy sobie układ cyrkonii na paznokciach naszej klientki, to właśnie w te trójkąty możemy przesypać sobie cyrkonię i tu bezpośrednio już układać je w taki sam kształt, jaki później wylądują na paznokciach klientki. Fantastycznie sprawdza się do pyłków, czyli bardziej do wersji Princess Nails, dlatego że w tym właśnie pojemniczku zazwyczaj mieszam sobie różne brokaty, mieszam to wszystko z żelem clearem, a potem przenoszę na paznokcie klientki. W zestawie takich trójkącików mamy 5. Są one wykonane z dosyć cienkiego plastiku, ale moim zdaniem, jeśli chodzi o użycie do cyrkonii, to w 100% taki produkt nam wystarczy. Suszone kwiaty, ja dlatego żyję.
Suszone kwiaty w frenchu konstrukcyjnym, w końcówce tego frencha naprawdę wyglądają obłędnie. Niezależnie od pogody na dworze, niezależnie od pory roku, moje klientki bardzo często z nich korzystają. Jeśli chodzi o te kwiaty, to z tego co widziałam są dwa rodzaje kasetek. Są albo takie mocne kolory jak ja kupiłam, albo są bardziej wersje pastelowe. W kasetce znów mamy 12 kolorów, 12 kolorów kwiatów i jak my aplikujemy je na paznokcie? Przede wszystkim za pomocą pensety wyciągamy jednego kwiatuszka, sięgamy za nożyczki i zaczynamy ciąć je na mniejsze płatki. Gdy już ten kwiatuszek przez nas jest pocięty i pokrojony, cały szkielet pokrywamy maleńką warstwą żelu Cleara, a wtedy przyklejamy do tej warstwy kilka drobnych kwiatuszków i znów utwardzamy, pokrywamy całość clearem, piłujemy i zdobienie mamy gotowe. Z czego jeszcze korzystam w salonie i z czego nigdy nie zrezygnuję jako zakup z TEMU? Oczywiście z takiej pięknej kasetki kawioru. Tutaj mamy w tej kasetce dwa kolory. Jest to złoto oraz srebro, czyli z takich właśnie kolorów najczęściej korzystamy w stylizacjach 3D. W kasetce mamy znów 12 rozmiarów, po 6 na każdy kolor. To oczywiście znowu z tej kasetki skorzystałam u siebie na paznokciach i naprawdę jestem z niej mega zadowolona. Brokat! Wszystko u mnie musi opływać brokatem, musi się świecić. Ja jestem sroka i raczej mam takie klientki, które też srokami są. Co tutaj kupiłam? Oczywiście dwa pojemniczki, różne pojemniczki, różne kolory pyłku, który w sobie ma plastry miodu. Więc do czego taki pyłek na co dzień sprawdza mi się do salonu? Oczywiście do Princess Nails. I jak to wygląda w praktyce? Chwytam jeden plastikowy trójkącik, przesypuję sobie troszeczkę brokatu, czasami łączę go z różnymi kolorami. Na samym końcu dolewam troszeczkę żelu, mieszam to wszystko ze sobą, żeby uzyskać coś w rodzaju pasty. Przerzucam na paznokcie i zdobienie konstrukcyjne tak naprawdę gotowe. Mają szczelne pojemniczki, co dla mnie jest atutem, bo nie cierpię, jak jakiś pyłek wysypuje mi się w szufladzie. Pierwszy słoiczek to oczywiście różowe złoto i tutaj mamy tylko jeden kolor, zaś w drugim słoiczku tutaj już postawiłam na mały eksperyment. Jest to fiolet, który mieni się na zielono, więc mamy coś w rodzaju kameleona. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za wsparcie i nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnego odcinka.